Karol Kosierowski teraz pokazuje, co można zrobić z tym sprzętem. Zresztą, o, tutaj wchodzi jeszcze nawet w mój kadr. O tak. No super. Drodzy Państwo,
Poczekaj, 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 to jeszcze fajną rzecz możemy zrobić.
Możemy połączyć siły. Musimy powoli kończyć, drodzy Państwo, mimo że mnie nie widać, to słychać mój głos.
Poczekaj. Teraz.
Wracamy za chwilę w raporcie Karol Kosierowski. O, dziękuję bardzo. Przez taki sprzęt właśnie. Do zobaczenia za chwilę.
W dniu dzisiejszym generalnie wpływały zgłoszenia dotyczące używania petard. Tak?
Jest bardzo niebezpiecznie. Ludzie rzucają butelkami, ale ja dbam o to miasto, bo jestem superbohaterem. Trzymajcie się, w razie czego wzywajcie. Znacie numer.
Dzisiaj wszyscy kochają policję, jest to jeden z niewielu dni, kiedy wszyscy...
Dbania o kurę, która jest zrelaksowana.
Tak.
I jajka od niej są ekskluzywne, bo są bardzo świeże i wpływają doskonale na urodę nie tylko kobiet. No to
Tak.
Przede wszystkim są zdrowe i o tym warto pamiętać.
pozostaje tylko jeszcze pytanie. Pozostaje tylko jeszcze pytanie.
O, to dobre ćwiczenie, muszę zapamiętać. Aha, proszę Państwa, Teleexpress kończy dziś 27 lat. Życzenia urodzinowe można składać na naszym profilu na Facebooku albo mailem z góry. Bardzo, bardzo dziękujemy. Jutro w Teleexpressie Danuta Dobrzyńska. Zapraszam. Do widzenia Państwu.
No jest to kontynuacja poprzedniego porozumienia, jakby przedłużenie.
Jeszcze raz, <laughs> zaciął się pan.
A teraz czas na pogodną pogodę w wykonaniu Magdy Michniak.
Drodzy Państwo, no bo to, co zobaczycie już za chwilę, rzeczywiście potrafi rozbawić. Rodzaj małpiatki. Loris się zwie. Ma bardzo duże oczy. No i właściwie już chyba niczego nie można komentować tutaj. Nie trzeba nawet komentować. Tutaj trzeba po prostu popatrzeć.
Bardzo Ci dziękuję, Magdo. To rzeczywiście był przekaz pełen bardzo dobrej energii, który wywołał u nas <laughs> salwę śmiechu, a my wracamy po krótkiej przerwie. Teraz czas na serwis informacyjny.
Porwał tłumy swoją przemową, że... Dzień dobry.
Barack Obama dzwoni.
Nie, babcia.
Ta sprawa.
Ja już wiem, dlaczego ty nie lubisz pracy zespołowej.
To nieprawda. Absolutnie, dementuję. Gosia. Wstyd tak mówić o koleżankach. Zapraszam Państwa na serwis za chwilę.
Mogę was zaprosić.
Dobra.
To już zapraszać?
Dobra.
To już mogę zapraszać. <laughs> Przepraszam.
To już mogę zapraszać.
Już mogę zapraszać.
Złoty ileś albo zero ileś, prawda? I ja przychodzę do domu, ja nie mam w ogóle kasy.
Takie czasy. Adam Feder, Wiadomości.
Przychodzę do domu i nie mam w ogóle kasy. Jutro o 19:30 powita Państwa Krzysztof Ziemiec. Dziękujemy, że są Państwo z nami. Do zobaczenia. Dobrej nocy.
Gościem finału dnia jest Julia Pitera, posłanka Prawa i Sprawiedliwości. Wróć. Przepraszam. Freudowska pomyłka. No właśnie.
Ale by było.
Dobrze, że nie na żywo.
Panie redaktorze, z całą pewnością wszystkie portale byłyby pana.
Tak. Szok. Julia Pitera wpis. No tak, tak by było. Dobra, to jeszcze raz.
No musimy tutaj coś dograć, bo... Teraz już tego nie nagramy.
Jest, jest, jest. Jest, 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 jest. A w misiu to było tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. <laughs> Tak było w misiu. Kłaniam się nisko. Czuję się jak na festiwalu w Sopocie trochę.
Na pewno powiemy jeszcze, co dzieje się na TVN, TVP Info, tam w naszym portalu. Tam w naszym portalu najważniejsza informacja oczywiście.
Tak. Nagrywamy? Najpierw łap telefon.
Nie, I speak Polish. Yeah, okay. Paruski nie, paruski to mamy. Adam, chodź tu. This guy is special Russia language. Yeah.
Здравствуйте, друзья.
Здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте, друзья.
Это группа жизни или группа смерти?
Nie, это słowiańskie.
Za moment zapraszam Państwa, to jest program dziś wieczorem w TVN, w TVP Info już teraz.
Przechodzi Pani.
Możemy? Precz. Co precz?
Precz! Co precz?
Precz, dziadostwo!
Jakie dziadostwo?
Dziadostwo telewizja!
Chodź, chodź, bo cię nagrywa. Chodź, odejdź mi!
To ja poprowadzę wywiad.
Dlaczego Kościół zamordował 9 milionów kobiet w polowaniu na czarownicę? Dlatego, że czarownica była artystyczną prowokacją dla Kościoła. Czarownica latała na miotle.
To tak jak ja.
Jarosław Kaczyński i lider ludowców, który poinformował, rzecznik PiS poinformował, tak poinformował Adam Hoffman.
Ja mam nadzieję, że ten orlik krzykliwy, który w tej chwili jeszcze dochodzi do siebie, już niedługo będzie zdrowy i jak spojrzymy w niebo, będziemy mogli zobaczyć, jak pięknie szybuje w powietrzu.
Tutaj pojawiliśmy, to jeden temat był tematem wiodącym, niestety temat przykry.
No przykry, ale póki nie ma żadnych oficjalnych informacji, to nie chcę się jakoś na ten temat wypowiadać, bo to wszystko są domysły. Będzie jakaś oficjalna informacja, może już posiadacie ją u siebie, ale no przykro, że takie coś w ogóle miało miejsce.
Mówimy o historii Kenny'ego Larsena właśnie w sprawie tej oficjalnej informacji uzyskania takowej. Dzwonimy do Marcina Grygiera. Ja już mam potwierdzenie, że słyszymy się z Marcinem. Marcin, rzecznik EK Torfalu Bazu Zielona Góra. Marcinie, co się stało z Kennym Larsenem i jaki jest stan zdrowia waszego zawodnika, bo to, co widzimy już w internecie, no nie napawa optymizmem.
Witam Ciebie, Dario, witam Mirku, witam wszystkich Państwa. Rzeczywiście.
W tym roku należy spodziewać się znacznej Przepraszam, Mirek.
Płacił gościu, słuchajcie, do Sky Cluba, Sky Club 2000, teraz tylko a tu już płacił całego poniżej miesiąca, nie? Jutro miał jechać.
Matko.
Dzwoniłem do niego, mówi, chyba pojadę na...
I jeżeli chodzi o to, co będzie działo się 30 marca, to jak mówił nam rzecznik, ci, którzy przyjadą na tę pikietę, zabierają ze sobą opony, zabierają ze sobą prowiant na
Romantycznie się zrobiło u nas na antenie.
Bardzo się romantycznie zrobiło. Za chwilę ten czar pryśnie, przyjdzie Agnieszka Ludwisiak, a to nie dlatego.
To zacznijmy proszę od kierowców, którzy dzisiaj... Kierowcy nie. Akta tak?
Akta tak.
Kiedy grał pan w piłkę, był pan jeden z najszybszych zawodników na świecie, piłkarzy. Może pan przypomnieć, jaki był pana rekord na 100 metrów czy na 60 metrów życiowy?
3 sekundy.
Nie, troszkę więcej.
Nie, 3. Raz, dwa, trzy.
Do osób, które utraciły zdolność słuchu zarówno w wypadku jak i przebytych chorób,
lecę.
Lecę wam wpierdolić.
Dobrze, no, tak jak dzień operacji mam na razie obietnicę, że jest przywiązany.
Jak powiedział, tak zrobił Donald.
Także ja uważam, że miałam akurat całkowicie odmienne pojęcie niż ci tak zwani żołnierze, jak ich nazywam słusznie wyklęci, z których ostatni jeszcze został tam zabity w 63 roku, bo biedak nie wiedział, że się wojna skończyła.
Nie szydziłbym z tego, panie profesor, naprawdę.
Dobrze, dziękuję bardzo za odpowiedź na pytanie.
Co będzie i jaka pogoda czeka nas w przyszłym tygodniu? O tym Emila Olczak. Kurde, Emilia!
Emilia!
Dlaczego ona jest Emilia?
Nie można przejść, panie burmistrzu, bo jest awaria. Dopóki nie będą nasmarowane drzwi, nie można otwierać. Podobno trzeba naokoło.
I to już wszystko ze sceny. Nie. To już wszystko ze sceny. I to już wszystko ze sceny.
Ta muzyka mnie wybija, ale dobra. Jak było widać, Aleksandrów się świetnie bawi.
Już na wstępie właśnie to spotkanie uznano jako... Nie.
O to zapytaliśmy samych mieszkańców. Zobaczcie Państwo, jak to miało być.
Pani Mai Świątczak, która dla rodziny lepi ponad 300 pierogów. Również
A teraz przenosimy się poza studio do Strykowa, gdzie jest w tej chwili Michał Kiński. Michał, czy nas słyszysz?
Krysia, zobacz, co się dzieje! Jestem cały czas i to nie jest Stryków, tylko Kiełminia pod Strykowem.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Zrobiło się naprawdę bajkowo, to zapraszamy jeszcze na bajkę przedstawioną przez Radę. <laughs> Nie mogę.